Noż kurwa, ki chuj, no. Halo. Siema, majster. Au. Te, majster, powiedz mi, kurwa, jakich potrzebuję narzędzi, żeby zacząć coś majsterkować? A co ty chcesz robić, jak masz, kurwa, dwie lewe ręce? No jak to, kurwa, co? No coś tam przykręcić, coś tam uciąć. Może jakiś stolik by zrobił w stylu loftowym. No takie tam, wiesz, pierdoły, no. A widziałeś, ile mam sprzętu? No widziałem, kurwa, to ślepy nie jestem. To będziesz tego wszystkiego potrzebował. Albo, kurwa, i więcej. Co ty, kurwa, pierdolisz? Przecież ty sprzętu masz więcej niż ekipa naszego nowego domu. Ba. Dobra, weź, kurwa, podaj mi 10 narzędzi, których używasz najczęściej. Abym mógł zacząć sam coś w końcu robić. Słuchaj, jak dla ciebie to nawet 21. Okej. Lipa w warsztacie! A więc od czego zacząć majsterkowanie? Od tego, aby wasze dłonie, wasze oczy, wasze uszy i płuca przeżyły do następnej roboty. Więc numer 1. Rękawice, okulary, ochronniki słuchu i coś na ryj. Miarki. Metrowe, 3-metrowe, 5, 100-metrowe. Rozwijane, składane. Jeden chuj. Młotki. Gumowe, drewniane, metalowe, większe, mniejsze. Im więcej, tym lepiej. Cążki, kombinerki. Podstawa. Próbówka. Nikt elektrykiem kuźwa nie jest, ale próbówkę powinien mieć. Wkrętaki. Najlepiej cały zestaw albo taki zestaw, gdzie mamy torksy, nie torksy, imbusy, jakieś duperele.
Albo uważam lepszy wybór, większy, bo nigdy nie wiadomo, jakiego wkrętaka będzie nam brak. Taki zestaw wkrętaków. W dyskoncie spożywczym potrafią to mieć, więc w dobrych pieniądzach. Zestawy kluczy płaskooczkowych, nastawnych albo nasadowych. Mam nadzieję, że widać. Poziomica, winkiel albo kątownik, jak to woli. Różnego rodzaju ściski. Jakieś takie małe, na śrubę, automatyczne. Ołówek, mazak. Warto też mieć stół warsztatowy z opcją imadła albo stół z imadłem. Nożyk na ostrza łamane. Drabina. Wiertarka. Jeżeli ktoś ma bardziej zasobny portfel, zamiast tego może być wiertarko-wkrętarka, ale z opcją udaru. Szlifierka kątowa. W zależności od zasobności portfela piłka ręczna, wyżynarka, piła tarczowa albo stołowa.
Jeszcze jedną ważną rzeczą, która bardzo się przydaje, to przedłużacz.
Avia.
Według mnie od tego każdy powinien zacząć.
I'll be back.
Te kurwa majster, co ty kurwa pierdolisz? Ja myślałem, że to jakieś kurwa frezarki, piły panelowe. A ty kurwa wyskakujesz z miarką i ołówkiem. No i chuj.